I dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Dzisiaj przeanalizujemy sobie gameplay solo randoma, który właśnie mnie zabił w Gułagu i będzie to bardzo ciekawy gameplay, ponieważ ten random ma 26 level i ma problemy z otwieraniem drzwi jeszcze w tej grze. Dlatego jestem bardzo ciekawy, co dzisiaj się wydarzy w tym gameplayu, ponieważ jest to początkujący gracz kompletnie, tak? Jak ja chcę komentować randomów, to po prostu rozwalam się o ziemię, przegrywam gułag i lecimy z tematem. Więc mamy tutaj gracza, który kompletnie nie ma pojęcia, co się dzieje. Zobaczymy, jak długo przetrwa. Zobaczymy raczej, kiedy przegra, bo wątpię, żeby ten gracz wygrał grę, skoro za bardzo nie wie, co się dzieje. Nie jest to cheater, na pewno. Mamy tutaj gracza na padzie, który prawdopodobnie jest, najprawdopodobniej na pewno jest nowicjuszem w tej grze, więc jestem bardzo ciekawy, co on będzie tutaj kombinował. Prawdopodobnie będzie tutaj dużo kampienia, będzie dużo lutowania. No i zobaczymy, jaki błąd popełni, ponieważ wiem, że wielu z was nie lubi za bardzo trybu solo, ponieważ uważa to za najtrudniejszy tryb lub najbardziej upierdliwy tryb. Ja uważam, że ten tryb jest najprostszy do wygrania, on po prostu nie wybacza i to wszystko. Duo, trio, quady można powiedzieć potencjalnie, że są trudniejsze, ponieważ jeżeli załóżmy zostaniemy w takiej ciężkiej sytuacji na samym końcu, na endgame'ie, gdzie jesteśmy sami, na jeden team, no to już mamy 1 na 2, 1 na 3, 1 na 4 i to jest praktycznie sytuacja bez wyjścia. Natomiast tutaj zawsze będzie 1 na 1, no i faktycznie ktoś może wejść na trzeciego, ale hej, na trzeciego to mogą wejść na dwójkach, trójkach i na czwórkach. Więc jestem bardzo ciekawy, co on tutaj wykombinuje. Nie strzela najlepiej, bo tym gułagu za bardzo się... Ja po prostu biegałem i widziałem, jak on strzelał, więc jestem bardzo ciekawy, co tutaj się wydarzy mimo wszystko. Level 26, powtarzam. Aktualnie ma kamizelkę ducha, więc raczej go nie zobaczą na BSP, więc ma tutaj przewagę tak zwanego zaskoczenia. Wydaje mi się, że ten gracz za bardzo tej mapy też nie zna. To też takie ciekawe zjawisko, że mamy gracza, który nigdy praktycznie w tą grę nie grał. Oczywiście na pewno zmieni kamizelkę, oczywiście, że zmieni. <laughs> Czy weźmiesz ducha? Zmienisz kamizelkę, bo złote kewy ładniej wyglądają i wydaje się to być bardziej korzystne w tym momencie, więc no tak, już nie ma ducha, <laughs> więc już będzie go widać na BSP. No mówię, jest to dosyć ciekawe, co wymienisz, co bierzesz? No masz fajną broń i masz pistolet. I to jest też to ciekawe, że on nawet nie wie, że ma tak naprawdę dwie bronie do walki na blisko. Chociażbym tego digla już dawno wywalił, no bo ta broń jest teoretycznie mocna, jak trafiasz, tak? Na 3 strzały potrafi, może na 3-4 strzały potrafi zabić. Więc mimo wszystko w walce na daleko będziesz miał przerąbane. Widać tutaj mamy gracza, który dopiero poznaje grę. Lachman. Pieniążki zbieramy. Ciekawe, co zrobi z tymi pieniędzmi.
Możliwe, że ktoś mu podpowiada, co robić, a jak mu podpowiada, to mu podpowiada po prostu źle. Bo jeszcze nie podpowiedział mu nic sensownego. Niedaleko siebie ma twierdzę, która została zrobiona. Jestem ciekawy, czy w ogóle... Na pewno wejdzie w ten czerwony krąg tej twierdzy. Nie wiem, coś mu podpowie, że wejdź tam, wejdź tam. Wejdziesz to na pewno. I to od razu odpalisz pewnie, co? Odpalisz to od razu, czy będziesz trzymał? Będziesz trzymał. Ciekawe. Weźmiesz tą broń, bo jest złota i ma więcej dodatków prawdopodobnie. Tak, oczywiście, że tak. I zamienisz ty, let's go! Mamy progres! Mieliśmy broń, która tak naprawdę na średniej dystans. Pierwsze zaangażowanie w walkę. Mam tutaj jednego typa, który podbiega na ten ala apartamentowiec. To jest chyba hotel, z tego co mi się wydaje. Tak, to jest hotel na pewno, ponieważ jest recepcja na dole. No, counter UAV spalone. No, w tym przypadku ta osoba, która jest na tym hotelu, teraz ma wszystko zamazane na tej mapie, więc to przeszkadza troszeczkę. On wie, że on jest na dachu. Jestem ciekawy, jaką decyzję to podejmie. Wyczeka go pewnie. Nie ma pojęcia, co się dzieje na tej mapie. Okej, mamy ADS-a. Mamy cichsze kroczki i powolutku. Poczekamy sobie tutaj. Ale po cichutku.
Black site is clear. Area secure.
Tak jak ciężko znaleźć... Oj, nie, nie, nie. O, fu. Tak jak ciężko znaleźć naprawdę spoconego gracza na obserwowaniu randomów, tak, bo to jest loteria tak naprawdę. Na 100 osób to ci wiadomo, że trafi ci na różne osoby. Tak bardzo ciężko trafić na kompletnego nowicjusza. Osobę, która nie ma pojęcia, co się dzieje. A takie osoby się jakby zdarzają, bo pamiętajcie, że lobby nie jest kreowane na podstawie tego, żeby wszyscy byli na równi, żeby wszyscy byli o równym levelu, tylko chodzi o całą średnią. Czyli prawdopodobnie w tym lobby mamy paru bardzo, bardzo mocnych graczy i paru bardzo, bardzo słabych graczy i graczy, którzy są na takim średnim poziomie. Tak to jest już zrobione po prostu. Więc jeżeli się zastanawiacie, jakim cudem ten gracz trafił do mojego lobby, bo to jest moje lobby, tak? Bo ja do niego trafiłem, tutaj macie odpowiedź. Bo gra bierze pod uwagę po prostu ogólną średnią, a nie równy poziom wszystkich graczy. Dlatego się zawsze śmieję z tego skill-based matchmaking i bardzo dziękuję. To by było na tyle z naszym nowicjuszem, który po prostu przekrosował przez otwartą przestrzeń i w momencie, kiedy jakiś snajper do niego strzelał, on nawet nie zwrócił na to uwagę. Więc mamy kolejnego gracza, którego obserwujemy. Przetrwał, moi drodzy, przetrwał dłużej niż myślałem. Mamy gracza, który gra Baspę, moim zdaniem najlepsza broń na blisko, którą aktualnie możemy używać. Baspę plus MCPRK na jednostrzałową snajpę, więc potencjalnie zobaczymy tu fajny gameplay. Osoba, która gra dłużej, ponieważ ma już odblokowanego tego skina za 1000 duszków. Jeżeli go jeszcze nie macie, to zbierajcie te duszki, zbierajcie 1000 duszków, zanim się ten event skończy. Macie jeszcze chyba 4 dni i będziecie mogli odblokować właśnie takie camo do każdej broni. Jest jedno chyba z najlepszych camo, jakie chyba wyszło. Więc mamy tutaj gracza, który oczywiście ogarnia troszeczkę więcej w tej grze. Nie jest to typowy spocuch, ponieważ jeszcze się rozgląda bardzo dużo.
gdzie są gracze, a to jest w mojej ocenie marnowanie czasu. Chyba że teraz coś robisz aktualnie, nie wiem, może sprawdza telefon i coś tam robi, może je zupę przy okazji, no nie wiadomo, ale jeżeli faktycznie skanuje teren i sprawdza, no to teraz to robi w zły sposób i marnuje czas, jeżeli zależy mu na fragach. Jeżeli mu zależy na winie, no to też jest na otwartej przestrzeni, skanuje ten przestrzeń, no mógłby to zrobić po prostu trochę lepszej strony. Natomiast taki spocony typowy gracz nie marnuje na to czasu, cały czas się porusza, jeżeli skanuje przez jakby okolice, no to robi to w przeciągu pół sekundy do jednej sekundy, zmienia kąt i leci dalej. Pierwszy oponent, wyciągana snajperka, przecelowanie. To raczej to było wiadomo, że tutaj się nic nie wydarzy. Mamy typowego MCPR-a na najdłuższą kulę, nie, najdłuższą kulę to jest złe słowo, z najdłuższą lufą, z najdłuższym tłumikiem, z laserem, czyli chcemy po prostu, żeby ten opad kuli był najmniejszy, ale co za tym idzie, broń jest wtedy najwolniejsza. Tak zwane coś za coś. Jakbym miał zgadywać, jakie KD ma ten gracz, to bym powiedział, że ten gracz ma około 1,5 do 1,8 KD. Coś koło tego. Nie jest to nowicjusz, ponieważ no, te camo za darmo się nie zrobiło, ale nie jest to najlepszy gracz. W sensie nie jest to najbardziej agresywny gracz, to chciałem powiedzieć. Bo to, czy jest naprawdę dobry, zależy od tego, jak podejmie walkę. Ja bym na jego miejscu wszedł na linkę i z linki zacząłbym skanować cały teren z góry. Wtedy bym wiedział, gdzie wylądować, jako że mam snajperkę, mam też jakby... I jeżeli dobrze strzela z tej snajperki, no to wiadomo, że ma przewagę. Ma też samoreanimację, ma też kamizelkę z podwójnymi kewami, że szybciej się będzie leczył. Gramy stuny, noże. Ciekawe, ciekawe. Bardzo mało osób gra stuny, chyba że gramy tarczę. Ale zazwyczaj jeżeli jesteśmy graczem, który jest taki bardziej, można powiedzieć, na agresję, na można powiedzieć, że doświadczenie, to zazwyczaj ci gracze grają smoki. Teraz już wiesz, że zrobił tą twierdzę. Ja bym na jego miejscu wszedł na drabinę wyżej, żeby tamta osoba miała trudniej, żeby mnie zabić. Jeżeli ty... No, bardzo dobrze. Bo tak to by była taka trochę walka 50-50, jeżeli on by został powalony, to by szybko go dobił. Dobra, jest to nowy gracz, próbuje zrobić high ground, tam jest zablokowana drabina zbyt długo. Miałeś wielkie szczęście, że on cię kompletnie nie widział. I łatwy kill, dziękuję bardzo.
KD 1,1. Zmieniam. Około KD 1,1, chociaż znam graczy, którzy mają KD około 1, a poruszają się i grają trochę lepiej. Więc jak widzimy, czas grania w tą grę nie świadczy o umiejętnościach, bo jakby zrobienie tego camo, no to nie jest jakby bardzo krótki okres. No wiadomo, że trzeba było trochę pograć parę godzin. Żeby baspa mieć wylewelowanego na maksa, MCPR-kę na maksa, to trzeba troszeczkę faktycznie pograć. UAV kupione, palimy od razu.
Requesting recon flyover.
I co, lecimy na drona może? Mamy typa z prawej strony, który zniknął już.
Moving.
Widzicie, też bardzo ciekawe, bo z doświadczeniem przychodzi szybsze podejmowanie decyzji, a tutaj te podejmowanie decyzji jest bardzo, bardzo wolne. Czas reakcji też jest dosyć wolny, ale kamo jest.
Moving here.
Dobra, tam sobie zaznaczyłeś, gdzie jest typ, to było bardzo mądre. Zaznaczyć sobie, gdzie ostatni był, gdzie był typ na BSP. W momencie, kiedy te BSP znika, masz już skrzynkę, wchodzisz na górę, zdążysz na pewno, bo masz jeszcze sporo czasu. To było bardzo mądre z jego strony. Kiedy macie BSP i BSP się kończy, zaznaczcie sobie, gdzie ostatni raz było widać tego typa na BSP. No bo szanse są, że nie zapamiętacie. I jeszcze troszkę przed niego. A i jeszcze trochę przed niego mogłeś dać. Teraz już za późno, teraz już nie będziesz miał wizji, bo pójdzie sobie dołem. On spikował, uważaj, to jest snajper też, nie podchodź tak mocno. On cię zabije, on cię zabije, on kewuje. Stracisz zaraz skupienie, stracisz zaraz skupienie. Tak jest. Kewuj się, odpocznij. I odpuści walkę, odpuści walkę, mądry gracz. Byle żeby tamten nie miał dobrych strzałów, bo jak teraz cię zasnajpi, to jest GG. Och, na szczęście. Dobra, masz czas, masz czas. Teraz tak, on weźmie sobie drona, spróbuje go wyprzedzić. No dobra, może się rozejrzeć jeszcze raz, chociaż wątpię, żeby tamta... Ja bym na jego miejscu, na miejscu tamtego gracza bym zniszczył drona. I wtedy byś miał kaplicę. Musiał z buta rotować. I jest w tym domku na dole. Widziałem go. Pod nim jest aktualnie, ale widzę, że go zignoruje. Byle żeby spadochronu nie odpalał za bardzo, za szybko. Tamten będzie do niego strzelał może? Na policji jeden typ. Jak zląduje na niego, to prawdopodobnie przegra. Najlepszy budynek jest tutaj ten budynek wyższy, zaraz obok tego budynku za amunicją. Co to jest za budynek tak naprawdę? To jest więzienie? Areszt? Nie. To nie jest areszt. Jaką funkcję pełnił ten budynek tutaj? A my na to mówimy ammo, budynek z ammo. Dobry strzał będzie? Cyk. Aj, unlucky. Ups. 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 Tarapaty. Let's go. Dobry strzał. Tamten nie wiedział, skąd ten strzał wyszedł i zginął. Oj, jak ty to trafisz, gościu.
Jaką funkcję mógł pełnić ten budynek tutaj z prawej?
Advise you load up now.
Market może? Tak, to jest market, bo na samym środku są stragany. To był market. To był market, okej. Teraz. Aj, trochę za... Aj, jeszcze trochę. Wyprzedź troszeczkę. O, o! Okej, to nie weszło. To było dziwne. No powinieneś... Aj, trochę wyżej, trochę wyżej, troszkę wyżej. Troszkę wyżej. Ten już się przestraszył, już stwierdził, że nie będzie ryzykował. Może właśnie, może tutaj zeskoczysz, lutujesz, BSP ma, leci na ciebie typ, nuke skin, potencjalna walka, potencjalne tarapaty. Nie wiem, czy jest sens, nie wiem, czy jest sens. Dwa razy spacja, dwa razy skok, dwa razy skok, dwa razy skok, musisz dwa razy skok nacisnąć. Szanse na przetrwanie tej walki 10%. A to jest nuke skin, jeszcze ten nuke skin z pierwszych nuków, kiedy zazwyczaj tylko spoceni gracze robili te nuki. Dwóch graczy? Dwóch graczy? Strzelają się, teraz jest twoja okazja, żeby szybciej na dole się powalili raczej. Na dole mogłeś już wejść dawno na trzeciego. Jak już to wejść powoli, przyceluj i stunek. Już za późno na stuna. On tą walkę przegra. Jak tamten się zorientuje, wygrał tą walkę. Jakiś... Dobrze. Ale w ogóle to nie był ten skin. To nie był ten skin, który to lądował. Myślałem, że to był inny skin. Kompletnie inny skin mi się wydawało, że tam będzie. Dobra, dwa razy BSP na pewno. Tak jest, let's go. Dwa razy BSP, dobre, dobre. Masz złotą maskę, masz kewy, masz BSP. Masz nalot prawdopodobnie. Ja bym te noże wywalił. Oj, ty po lewej stronie, na dole już jest. Prawdopodobnie idzie na sklep. Na sklep jest, na sklep jest. Dropa sobie kupił, to jest twoja okazja, on o tobie nie wie. No i GG. Dziękuję bardzo, dobranoc. Uff. Ja bym te noże wywalił. Na solo te noże są niepotrzebne. Na odnowach, na duo, na trio. Typ jest naprzeciwko ciebie? Dobre oko, dobre oko. Łatwy strzał? Bum! Trochę przed nim.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Jeszcze jednego słyszałeś, bez paspal. Bez paspal, kupisz sobie drugiego. Ej, jakby mnie słyszał, nie? On na duchu jest. Na duchu, kamizelkę ducha ma. Jest bottom, zszedł na dół. Po prawej. Na sklep? Pilnuje sklepu, okej. Lutuje jakaś stunka? Przegrasz tą walkę? Wygrał tą walkę, jasny gwint, gościu, to jest niesamowite, on po nogach on strzelał. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobre BSP. Jeszcze jedno BSP bym trzymał, tak jest. I...
On też ma snajpę chyba. Jak nie masz smoków, to ja nie wiem, jak ty zrotujesz teraz. Jak nie masz smoków, musisz go powalić, bo inaczej jest kaplica. On musi go powalić, bo inaczej jest kaplica. Jak nie ma, jakby miał... Chyba że nalot wyciągniesz. Nie masz ammo też. Jak się zaczniesz strzelać, wyprujesz się samo. Na szczęście tego nie spikował. Dobra, tamten popełnił błąd. Tamten popełnił błąd i go nie przypilnował. Ja cię kręcę, ja zaraz dostanę tutaj zawału serca. Przeładuj tą broń, gościu. Przeładuj tego baspa. Czy on mnie widzi? A, B, B, O, A. Ta grupa to jest.
Only 10 are left.
Jak to jest grupa? Naciśnij tab. Nie ja tylko grupę mogę. Nie mogę na lobby chyba, nie? Szkoda. Nie mogę zmienić na całe lobby. Może dlatego, że nie żyję. Dziwne. Naciśnij tab, by zmienić kanał. Grupowy, sklep, nazwa graczy. Nie.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Teraz on powinien pamiętać, że ktoś był u niego na tym wiadukcie. Na tej drodze. Więc jak zrobię zbyt dużo hałasu i tamten jest troszeczkę mądry, to na niego skoczy. Ja się obawiam, że te 25 pocisków w tym baspie go zabije. Jeden przeskoczył tutaj do prawej strony. Teraz ja bym na jego miejscu wskoczył na ten wiadukt, postarał się wyczyścić ten wiadukt, ponieważ ten wiadukt to jest tak zwany power position. Tam będzie jedna z najlepszych opcji teraz, żeby mieć. Jak nie najlepsza opcja. Pod warunkiem, że potrafimy strzelać. Dobry strzał? Let's go!
Gas is moving.
Słychać go chyba. O, ja się boję tego wiaduktu. Ja się boję tego wiaduktu. Zmieniaj na baspa teraz. Zmieniaj na baspa. Zmieniaj na baspa. Zmieniaj na baspa. Ja pierdzielę, gościu, proszę cię. Ale masz szczęście, że tu nikogo nie ma. Ma wielkie szczęście, że tu nikogo nie. Niech siedzi tutaj. Niech siedzi tutaj, żeby tam nikt... O, dobra, tu ma dobrą pozycję. Z prawej strony droga, typy, już powinieneś tam patrzeć. To... Dobrze, że obserwuję te górki, bo te górki są niebezpieczne, jak najbardziej. Jak najbardziej. Na te górki ma też cover, ma samochód, może zaskoczyć. Ej, obudź się. Nie patrzymy tu.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Teraz patrz tą drogę też. Biją się na stacji. Biją się pod drogą. Tam byś mógł zesnajpić ładnie coś.
5 remain. Stay sharp.
Matko jedyna. Dobry strzał? Aj, za późno, za późno, za późno, za późno. Teraz jeszcze raz. Uj, ten jest dobry, ten jest dobry. Od razu się odwrócił, strzała, dobrze. Nie czekaj, strzelaj. Kewy mu. O, no nie, gościu. Nie, nie wychodź na open. Jeszcze dostał. Ajajaj. Zobaczymy tego, tak? Zobaczymy 7 fragów. TTV, The General Roach. 1v1v1 została ostatnie 1v1, ma najlepszą pozycję w grze, prawdopodobnie typ jest na dachu stacji benzynowej. Siepnij te miny pod siebie, bo czemu nie? A, risky as fuck to co ty robisz teraz, okej. Jest pod bottom. Life na niego, zarąbiście. Nie strzelasz, czekasz. Co to za nalot? Okej, masz problem. Teraz masz problem. Jestem ciekawy, co teraz zrobi. Jak to zagra? Jedyna opcja lub najmądrzejsza opcja by było obić, okej. What the fuck? Co to za broń jest w ogóle? Ja bym na jego miejscu puścił smoki prosto na tego gracza. Tak? Ja mam maskę. Puszczam smoki na niego, żeby on nie wiedział, w którą stronę rotuje. Teraz żeś zrąbał kompletnie. Miałeś wielkie szczęście, że on cię nie słyszał. W momencie, kiedy on by rzucił smoki na niego, tamten gracz by nie wiedział, gdzie on rotuje. On może sobie rotować prawo, lewo, góra, dół, gdzie chce. O, nie puszczaj tego, bo zginiesz. Dobra. Chyba że nie masz kebów, no to okej. Teraz tamten, jeżeli pomyślał, to już sobie dawno zrotował, albo po prostu go trzyma. Okej, wracasz sobie, nie wejdziesz tędy? Dobry smoke. I teraz trzymasz się krawędzi strefy, gdzieś tutaj niestety ta skałka nie będzie w strefie, nie będzie w strefie, zaraz założysz maskę. Zap, zap. Graj maskę, graj maskę, wyciągaj broń. Graj maskę, wyciągaj broń. Musisz go powalić pierwszy. Let's go! Tak jest! Ale dobra ta broń jest, co to za broń jest? Tyk. Musisz być, on cię zabije, stary, on jeszcze zginie! Jezus Maria, nie ten... To jest, oni mnie zawał serca w ogóle wszyscy. Ja zawał serca dostanę na tych, kurde, komentowania randomów. Ja cię kręcę. Aż mi się zimno zrobiło. Dobra, moi drodzy, to było na tyle. Taki macie gameplay. Jak gra początkujący gracz Warzone na solo. Mam nadzieję, że wam się podobał ten filmik. Trzymajcie się i do zobaczenia.